Rozpocząć przygodę Lecha Poznań karnym Kotorowskiego. Del Piero, zawahał się Kotorowski, no i brakowało naprawdę niewiele, a stracilibyśmy gola. Boiska Peszko już pole karne, Peszko, rzut karny! Dla kibice Juve, Rudnevs, gol!
Pewnie. Fantastyczna sprawa, naprawdę, przez Artiomsa Rudnevsa.
Sztilić prawą nogą, jeszcze szansa, gol! Poznań dwa do zera!
Dwa do zera! Jakby stanął w defensywie, natomiast tą determinację wykazywali i Kriwiec, i Rudnevs.
No, Arboleda błąd i niestety uszczęśliwiony Chiellini. No, połowy wyjścia ze świadomością tego, co możemy z Juventusem, a Lechem Poznań i pokazywał Kotorowski. Oko wydawało się, że Arboleda spokojnie przez nikogo nie atakowany.
No właśnie.
Walka o pozycję, Kotorowski się minął i gol! I gol na dwa do dwóch. W piątej minuty było tak źle. Del Piero! Wichniarek nie sięgnął, Rudnevs! Nie ma bramki. Rudnevs. Rudnevs, ale gol! Artiom Rudnevs i trzy do trzech na Stadio Olimpico w Turynie.
W czasie gry e, padł taki
trzy do trzech, no dramatu było w tym meczu co niemiara.
A po co mi woreczek z celofanu?